Medytujesz? Ale że teraz czy w, w życiu?
Rozgrzewam się. <laughs> Codziennie.
Ale na życie często medytujesz? Naprawdę?
Naprawdę.
Jaka medytacja?
Przede wszystkim głos.
Głos?
Głos, tak. Praca z głosem, wiesz, wydobywanie. Mm. Ja wiesz co, zaczynam malować, to przed, zawsze medytuję. Później, wiesz, włączam sobie jakieś dźwięki Saturna, więc jestem w jakiejś totalnie innej rzeczywistości.
A skąd się wziął tusz?
Skąd się wziął tusz? Wow. Wiesz co, e, lata świetne temu stwierdziłem, że potrzebuję jakiegoś medium, które będzie mnie wyrażać w jakiś taki abstrakcyjny sposób. I ten tusz, yy, mówisz, na przykład jakiekolwiek inne farby, one zawsze są, dają jakieś pewnego rodzaju ograniczenie tego ruchu, prawda? A tusz, on z jednym pociągnięciem daje niesamowitą abstrakcję i ekspresję zarazem, prawda? Jest szalenie taki sugestywny i to jest tak, jak ja to nazywam, że to jest taki zapis pewnej ulotnej chwili, że to jest, wiesz, takie malarstwo gestu. I ten tusz daje mi ten gest właśnie.
To jest przepiękna historia, o której mówisz, ponieważ y, y, przypominam, że to jest pierwszy zjazd przemijalistów.
No właśnie. No, widzisz, no mówię, że to się wszystko, słuchaj, wpisuje.
Jest to ulotne. Nie ma przypadków.
Totalnie. Nie ma przypadków.
W ogóle powiem Ci, że jak tak y, obserwuję artystów, których y, tutaj zaprosiłem, zaprosiliśmy i każdy jest tak niesamowicie inny, a każdy w jakiś sposób jest spójny.
<laughs> Mhm. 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 Mhm.
I nie umiem tego jeszcze wyjaśnić dokładnie, ale jest tak, że zauważyłem, że my się często przecinamy przez życie, nie wiedząc o tym i w pewnym momencie następuje spotkanie.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
No.
No w ogóle uważam, że nie ma przypadków, że wszystko jest po coś. I to jest ciekawe, co mówisz, bo wydaje mi się, że też e, właśnie przez malarstwo i przez to, że ktoś, prawda, wyraża się w ten sposób, pokazuje totalnie swoją osobowość. I dlatego to malarstwo jest tak inne, bo naprawdę każdy jest zupełnie inny. I to jest piękne. Mimo że ktoś może robić w kolorach, ktoś robi figurację, ktoś robi abstrakcję, ktoś maluje kwiatuszki, ktoś maluje gwiazdki, ktoś, wiesz, maluje jakieś, nie wiem, po prostu płaskie pociągnięcia, to one po prostu wprowadzają coś takiego, że każdy rzeczywiście może się wyrazić. Każdy.
Mhm.
Każdy. I widać tą jego osobowość, ale też są jakieś części wspólne. Tak myślę, że to widać, to widać. Że gdzieś tam to się wszystko jednak łączy, że jest ten taki wspólny dialog.
A powiedz, a ty od kiedy malujesz?
O wow. Myślę, że dziesięć lat. W przyszłym roku chcę zrobić taki jubileusz dziesięciolecia.
dziesięć lat? Super.
Tak. Właśnie taki duży wernisaż, praca artystyczna, bo ja też e, e, projektuję, jestem projektantem, designerem i zajmuję się malarstwem. Natomiast to malarstwo e, totalnie tak weszło w moje życie i no nie wyobrażam sobie teraz nie malować. Ja wiesz, kiedyś słyszałem taki, teraz kiedyś słyszałem taki, e, taki tekst, taką rozmowę, że e, artysta od człowieka, który nie zajmuje się sztuką, różni się tym, że jak artysta rano wstaje, to myśli o tym, co stworzy.
A człowiek, który nie zajmuje się sztuką, nie chcę mówić zwykły, <laughs> myśli, co zje. I trochę to tak jest, prawda?
<laughs> Piękne.
Ale powiem ci, że coś w tym jest, bo wiesz, ja naprawdę, ja wstaję rano i ja już od razu myślę, co dzisiaj się wydarzy, co ja dzisiaj zrobię. I każdy dzień przynosi coś kreatywnego. Coś, co wychodzi ze mnie. Czy to są jakieś zdjęcia, bo wiesz, bo po prostu to jest takie życie, ja żyję już w ten sposób, wiesz, że to jest jakieś moje funkcjonowanie. Ktoś z zewnątrz by myślał, no wiesz, o co chodzi. Natomiast dla mnie to jest, to jest powszechne, to jest po prostu codzienność, to jest coś totalnie normalnego, więc ja naprawdę codziennie coś tworzę, codziennie, cokolwiek by to nie było.
Aż
To jest takie sztuka, to życie jest sztuką, ja bym tak to nazwał, w moim przypadku.
piękne, piękne, podoba mi się. A powiedz mi, życie jest sztuką, malujesz od y, około dziesięciu lat, a wcześniej też zajmowałeś się sztuką?
Wcześniej nie zajmowałem się sztuką, to jest też ciekawe.
A, a czym?
Wiesz co, znaczy może nie zajmowałem się sztuką. Wydaje mi się, że w ogóle ja od dziecka, ja, ja w ogóle tak myślę, że artystą to się rodzisz i to się przejawia w jakieś różne inne działania, bo ja jako małe dziecko bardzo dużo śpiewałem, później tańczyłem przez dziesięć lat, też prawie dziesięć lat, cały mój okres właściwie od tam dziewiątego do tam dziewiętnastego roku życia tańczyłem, więc zawsze gdzieś tam ta forma sztuki była, tylko ona była inna.
Mhm.
To po prostu chodziło o to, żeby się wyrażać. Najpierw śpiew, prawda, czyli głos, później wyrażanie się ciałem. No a później jednak doszedłem do tego, że jednak to malarstwo, czyli to, co wychodzi ze mnie, ze środka, właśnie chciałbym, żeby miało taki przejaw w, pra- w pracach twórczych. I to wyszło zupełnie naturalnie, zupełnie. Natomiast powiem ci, pamiętam taki moment, y, y, kiedy to poczułem, kiedy wiesz co, y, bo ja też pracowałem właśnie w biurach architektonicznych i tak dalej, i tak dalej, robiłem projekty i byłem już tak zmęczony tym medium, który, wiesz, jest komputer, że wiesz, ja zawsze sobie wyobrażałem, że projektowanie, że wnętrza to jest taka praca, wiesz, wizualna tylko i wyłącznie. A to się okazuje, że wiesz, dziewięćdziesiąt procent to jest po prostu ślęczenie przed komputerem. Po prostu pozycja taka, że ja już chyba mam taką szyję, wiesz, po prostu w ten sposób.
Mhm.
<laughs> Wiesz, cały czas patrzysz w ekran dziesięć godzin i naprawdę zastanawiam się, co poszło nie tak.
Mhm. <laughs> No tak.
<laughs> I wiesz, naprawdę, wiesz, i, i to była jakaś, jakaś taka potrzeba wewnętrzna, że ja chcę po prostu się uzewnętrznić w ten sposób.
Aha.
I naprawdę wtedy zaczął się ten tusz, bo ten tusz jest może ze mną, nie wiem, od siedmiu lat. Wcześniej były różne próby malarskie, natomiast to było, wiesz, zawsze to było jakieś pewnego rodzaju e, malowanie organiczne, czyli wiesz, malowałem na jakichś kartonach, e, kawą, herbatą, bo ja też barwię swoje płótna esencją z liści herbaty, to jest też dla mnie takie charakterystyczne, gdzieś tam sobie opracowałem to lata temu.
Mm. Mhm.
I wiesz, i barwiłem te kartony, później przyczepiałem jakieś korzenie, wiesz, więc zawsze gdzieś tam jakaś taka próba abstrakcji, jakiejś takiej organiczności.
Mhm. Mhm.
Więc to były takie początki, te dziesięć lat temu. Później właśnie zająłem się projektowaniem, ale gdzieś tam zawsze czułem, że jakby drzemie we mnie ta potrzeba tego malarstwa, że bardzo chcę to robić, że to jest takie naturalne.
Mhm.
No i wiesz co, odważyłem się, oczywiście y, chyba to jest normalne, na początku wiesz, na jakichś małych formacikach, jakieś próby, ale od razu to był tusz japoński. To jest w ogóle przeciekawe, że Zaczęło się od maleńkich formacików, przeszło przez bardzo duże i też w ogóle to całe zainteresowanie Japonią, prawda, że gdzieś tam e, nie zaczęło się to od tego, że ja się interesowałem Japonią i ta moja sztuka była taka japonizująca, prawda, jak niektórzy to widzą, tylko odwrotnie. Ja najpierw zacząłem malować i później zacząłem dostrzegać w tych pracach Japonię. To jest w ogóle niesamowite. Także wiesz, zupełnie odwrotna sytuacja, prawda?
Świetne.
I to się tak coraz bardziej japonizuje, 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 więc to jest przeciekawe, przeciekawe.
Świetne.
I zawsze to, wiesz co, był czarny tusz. Że po prostu czułem, że ta czerń... Yy, też ostatnio rozmawiałem z taką moją znajomą, yy, która znowu zajmuje się kolorami, szeroko, to jest tak, takie szeroko rozumiane, natomiast powiedziała, że w czerni są wszystkie kolory i yy, jakby z czerni, z czerni jest, wychodzi później to światło, prawda? Czyli że czerń była pier- najpierw. Czerń była najpierw i później powstają wszystkie kolory, czyli tak naprawdę okazuje się, że w tej mojej czerni są wszystkie kolory tęczy.
Mhm.
Więc jest bardzo kolorowa. I to, co ludzie y, patrzą na moje prace i oni nie widzą tam, nie wiem, mroku czy jakiegoś takiego strachu, prawda, bo to jest czarne, bo to jest jakieś mroczne. Nie, kompletnie. Oni mówią, że widzą tam spokój i że to jest jakieś takie dobre. <laughs> Ja takie komentarze, wiesz, dostaję.
Mhm.
Bo ja też chcę, żeby ta sztuka była abstrakcyjna, żeby były te pociągnięcia pędzla, to te moje emocje, które mam w sobie, prawda, które chcę pokazać. Natomiast, żeby w tym panowała pewnego rodzaju taka harmonia, taki spokój, zen, po prostu zen. Na tym mi zależy, żeby te prace y, były takie kontemplujące.
Ale powiem ci, że to czuć, jak zobaczyłem twoje prace ostatnio, yy, miałeś stanowisko obok Haki yy, i, i widziałem twoje prace, to właśnie one tak do mnie przemawiały.
Mhm. Tak, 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 tak.
Bije z nich taki spokój, czystość, mimo że są czarne.
Tak, no właśnie.
<laughs> I taka wielka harmonia, mimo że przecież te plamy są nieregularne i tak dalej.
Mhm, mhm.
I to jest właśnie ciekawe. Powiedz mi, czy ty jesteś estetą?
Zdecydowanie.
No to teraz mam pytanie. To teraz mam pytanie.
<laughs> Zdecydowanie.
To słuchaj teraz. Słuchaj, słuchaj tego.
Mhm. Dobra, dajesz, dajesz.
Słuchaj to.
<laughs>
No i nagle znajdujesz się w tej przestrzeni.
Tak.
I twój esteta mówi: Jezu! Co tu się dzieje?
No właśnie, wiesz co, ale to jest w takiej, wiesz, wiesz jaka to jest sytuacja? Jak ja to mówię, że czasami, yy, ja mówię, że coś jest tak brzydkie, że aż ładne. Że wiesz, że po prostu, tak, tak, tak jest ze wszystkim, ze sztuką, z ludźmi chyba, ze wszystkim, prawda? Że czasami po prostu to się intryguje.
Mhm.
I, i to w, w tym wszystkim jest jakaś metoda, w tym jest jakaś zasada, w tym jest jakaś całość. I to jest po prostu estetyczne dla mnie. To jest zjadliwe, to jest takie całościowe.
Czyli widzisz w tym potencjał.
Sensu stricto, to jest całość. Tak, widzę, widzę. I od razu się to dobrze czuję.
Podoba?
To jest po prostu jak... Wiesz, jak tu jest? To jest tak bohemicznie.
Dziękuję bardzo.
To jest tak bohemicznie, no. Dlatego mi się podoba.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
Tego na pewno nie wytnę.
Mam nadzieję, że nic nie wytniesz.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Słuchaj, właśnie mam takie wrażenie, czasami tak się zdarza, ale okej, no będziecie musieli to, tego słuchać.
Tak, zdarza się.
Ale co chciałem ci powiedzieć, yy, słuchaj, yy, podob- yy, znaczy wszystko, co mówisz, jest fajne, natomiast na jedną rzecz zwróciłem uwagę i a lubię pytać o opinię, dlatego za chwilę cię o nią zapytam.
Mhm. Mhm. O proszę, już się boję.
<laughs> Słuchaj, chodzi mi o, o ten aspekt, że pracowałeś przy komputerze i któregoś pięknego dnia to był jakiś proces, w którym poczułeś, że toniesz.
<laughs> Mhm. Tak, tak. Tak, tak poczułem to, wiesz, że to jest już tak, to wiesz, coś się przelewało, coś się przelewało.
Coś się przelewa. I jest tak, obserwuję to w sobie również, no bo ja jestem aktorem, ale też maluję i też mam różne etapy, ale w, u wielu artystów jest taki moment tego pęknięcia, że uświadamiasz sobie artystów, którzy nawet wcześniej wykonują zupełnie inne prace, są zwykłymi ludźmi.
Mhm. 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 Tak, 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 tak.
I jak, skąd wziąć odwagę, żeby w cudzysłowie rzucić wszystko i zająć się sztuką?
Hmm. Wiesz co? Ym... Znaczy, wydaje mi się, że są dwa typy, prawda? Dwa typy. Jedna, jeden typ osoby to jest osoba, która po prostu jest e, artystycznie uzdolniona, która, wiesz, od dziecka przejawia to zainteresowanie sztuką. Tak jak przypuszczam, było to u ciebie, prawda? Ty poszedłeś w aktorstwo, natomiast też e, zająłeś się malarstwem. I też dla mnie jest taki, takie e, wrażenie, że taki prawdziwy artysta, to czy, wiesz, zaśpiewa piosenkę, czy namaluje pisankę, to zawsze to zrobi jakoś, bo to są te emocje, po prostu to jest to, jest to spojrzenie, to jest, to jest ten niuans. Tego się nie można nauczyć, tak mi się wydaje. Oczywiście, wiesz, gdzieś tam doskonalenie warsztatu to jest zupełnie coś innego, natomiast to wyczucie pewnego rodzaju, wiesz, kompozycja, to się po prostu ma. To, nie wiem, mam wrażenie naprawdę, że z tym się rodzisz, to się ma.
Mhm.
Natomiast jest też drugi typ osób, które robią właśnie zupełnie całe życie związane coś totalnie nie ze sztuką, prawda? Czyli właśnie, nie wiem, pracują w korpo, w banku i tak dalej, i tak dalej i mają w sobie tako, takie poczucie, że chcą y, tworzyć, prawda? I to jest na pewno trudniejsze, bo wiesz, u nas było łatwiej, prawda, że zrobimy coś i łatwo tak przechodzimy w tą, w tą, to inne działanie, prawda, artystyczne. Oczywiście w tym też jest bardzo dużo odwagi, bo też z tego sobie trzeba zdawać sprawę, że to zawsze jest odwaga, prawda, bo to jest coś nowego. Trzeba czasami postawić na jedną kartę wszystko, prawda, rzucić coś starego, ale ja uważam, że zawsze za tą zmianą yy, no idzie po prostu coś dobrego, zawsze. Dobra zmiana, ale teraz mówimy o tej, tej dobrej zmianie, wiesz o co mi chodzi?
Tej prawdziwej, dobrej zmianie.
Tak, więc wiesz, mam takie wrażenie, że zawsze te zmiany powodują coś dobrego i no, mi się wydaje, że po prostu chodzi o tą odwagę. Chodzi o tą odwagę, a jak ją znaleźć? Hmm, no to już wiesz, to już jest też takie bardzo indywidualne. Każdy też jest inny. Niektórzy, wiesz, dochodzą latami do tego, wiesz. Niektórzy mają pięćdziesiąt parę lat i sobie zdają sprawę, że całe życie robili to, czego nie chcieli, prawda? A później y, odkrywają, że jednak, że jednak gdzieś tam chcą i to zmieniają. Bardzo często tak jest, że właśnie ludzie po pięćdziesiątce nawet, prawda? Gdzieś tam te swoje pasje odkrywają. No wydaje mi się, że w tym wszystkim chodzi o odwagę, a to już też jest indywidualne i no, jak mogę, nie wiem... Na pewno myślę, że trzeba słuchać siebie, tego, co się czuje i naprawdę Nie bać się.
Mhm.
Mówię, nie lękajcie się, prawda? Bo to jest to, bo w tym, wiesz, w tym wszystkim jest lęk, że my się boimy.
No tak, tak.
Tak jak często też zmieniamy pracę, prawda? Wiesz, ojej, nie, nie zwalniam się, bo mimo, że już mi, mi jest źle, ale nie mam innej pracy, dalej. Czujesz, to zwolnij się. Zrób to, zrób ten krok. Zrób coś, co jest takie nieoczywiste, co jest takie trochę, wiesz, na granicy, to jest trochę niebezpieczne, co jest takie, że wychodzisz z tej swojej strefy komfortu, bo jeśli wychodzisz, to wtedy nagle okazuje się, że wiesz, że jesteś w jakiejś w ogóle nowej rzeczywistości. Ja tak też zrobiłem. Ja wiele, wiele lat mieszkałem w Krakowie. Przeprowadziłem się do Warszawy i to też była taka decyzja. Czułem, że to jest to, że Kraków już dla mnie jest, jak to Kora śpiewa, oceanem wolnego czasu.
Mhm.
Kraków, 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 jak rtęć w rozbitym termometrze, wiesz o co chodzi. Czyli po prostu taki uśpiony, taki...
Mhm.
Wiesz, no tam jest, do Krakowa się fajnie przyjeżdża na chwilę, ale jak jesteś tam na dłużej, to jest ta łuna taka, takiego, wiesz, jakby czas się zatrzymał.
Mhm.
I ja żyję bardzo intensywnie, mam ochotę dużo robić, to jest takie dynamiczne i też potrzebowałem miejsca, które by mi to dało i Warszawa mi totalnie to daje.
Mhm, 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 mhm.
Naprawdę uwielbiam Warszawę, uwielbiam tu mieszkać, to jest wspaniale, świetnie mi się żyje. I wiesz, i to też zrobiło we mnie. To, że rzeczywiście ja tutaj się przeprowadziłem i od razu dostałem takiego wiatru po prostu, wiesz, w żagle. I to naprawdę ruszyło.
Bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że to wszystko mówisz.
Naprawdę to ruszyło. Że odwaga, odwaga.
To jest wspaniałe, wiesz, ja myślę w ogóle w kontekście naszego wydarzenia, pierwszego zjazdu przemijalistów, że zależało mi na tym, żeby zebrać ludzi, którzy właśnie mają tę odwagę, mają tę spontaniczność i tą odwagą i spontanicznością chcą zaraża-, zarażać innych, chcą y, mówić odważnie o, o sztuce, o swoim życiu, o sobie y, i o tym, że zmiana i coś dobrego zawsze jest możliwe.
Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm, mhm. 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 Tak.
Myślę, że zawsze są takie czasy, ale zawsze potrzebni są artyści po to, żeby przypominać nam o rzeczach, o których wiemy, ale często zapominamy.
Dokładnie. Tak. To jest takie ważne, prawda?
I
Wszędzie jest ta sztuka, na każdym kroku.
tak.
Ludzie sobie nie zdają sprawy, że wszystko jest sztuką. Wszystko, wiesz, ta lampa, która tutaj świeci dla nas, prawda? Ktoś to zaprojektował, prawda? To nie jest wszystko gdzieś tam, wiesz, no.
Jasne.
Każdy element, więc my żyjemy tą sztuką. To jest tak ważne w tych takich rzeczach codziennych, ale też otaczanie się sztuką właśnie typu, prawda, obrazem, jakimś obiektem, rzeźbą, no to to już w ogóle potrafi na nas wpływać. Ja też, wiesz, mam znajomych, którzy, nie wiem, wcześniej nie otaczali się aż tak sztuką, nie mieli sztuki w domach i tak dalej. Na przykład teraz zaczęli mieć tą sztukę, mówią, oni sobie nie wyobrażają już domu bez obrazów na przykład. Nie wyobrażają, to już nie jest dom.
Piękne.
Ten obraz po prostu stanowi ten dom. Często, wiesz, też a, a propos na przykład wnętrz, załóżmy już tutaj, prawda, znowu o tym powiem, no bo to jest gdzieś tam to moje doświadczenie.
Piękne.
Yy, to po prostu często jest tak, że ludzie kupują najpierw obraz i budują całość. Czyli to jest takie, że ten obraz jest takim, wiesz, takim przejściem, jakimś takim trzonem, jakąś taką całością.
Świetne. Trzonem.
To jest najważniejsze, prawda, ta sztuka.
Piękne. Mhm.
Także to też jest, jest w tym nadzieja, prawda? To jest takie bardzo budujące, że gdzieś tam ta sztuka jest tak ważna.
Tak, tak, tak. Aż mam ciary, to znaczy, że jest dobrze, jest dobrze.
Uff. <laughs> W sumie tak cały czas patrzę, nie wiem, czy nie wiem, czy mam patrzeć do kamery, tak, tak wiesz.
<laughs> Nie, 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 jest wszystko w porządku. Ja mam nadzieję, że to się nagrywa.
Okej, dobrze, dobrze.
Tak, och, to dobrze.
Nagrywa, dobrze, no bo to byłyby jaja.
<laughs> No to byłoby ciekawe.
E, no dobra, słuchaj, Mat, e, e, czy muszę już kończyć tę rozmowę nie dlatego, że chcę, tylko dlatego, że jeszcze, jeszcze pogadamy, natomiast e, po prostu ja to potem montuję, nie?
Mhm. Jeszcze pogadamy za, za kulisami. <laughs> Dokładnie. Mhm, no jasne, jasne.
<laughs> I tak tutaj za dużo nożyczek nie będę mógł użyć.
Mhm, mhm, mhm.
E, natomiast e, e, zadam ci takie pytanie.
Ostatnia?
Ostatnie.
Uff. No to jestem ciekawy. <laughs>
Mat.
Mat. <laughs>
Dlaczego?
Dlaczego? Wow. Wiesz co pierwsze mi przyszło na- y, do głowy? Bo kocham. Nie wiem dlaczego tak pomyślałem. <laughs>
Wspaniale!
Po prostu, po prostu, wiesz.
Wspaniale.
Ja myślę, że, że to jest po prostu takie czyste uczucie, to jest ta miłość, wiesz, to jest ta wdzięczność, to jest takie poczucie spełnienia. Też dla mnie w ogóle, jak mogę coś powiedzieć takiego jeszcze dodatkowego, to dwudziestego siódmego grudnia kończę trzydzieści lat. Dla mnie to jest w ogóle bardzo taka ważna data, mam wrażenie, że to jest jakiś pewnego rodzaju przełom. I muszę ci powiedzieć, że tyle ludzi, wiesz, ojej, stary, wiesz, trzydzieści lat, to już jest jakaś, wiesz, zmiana.
Ja mam trzydzieści pięć, jeszcze żyję, ale dzięki.
Ja widzisz, no ale, ale wiesz o co chodzi, no nie wiesz o co chodzi, że to jak ma się te dwadzieścia parę lat, to Jezus, ta trzydziestka to już jest taka, a wiesz co ja czuję?
<laughs> Wiem, wiem.
Ja czuję coś takiego, że naprawdę ja te trzydzieści lat sobie wypracowałem, że jestem w momencie, w którym chcę być, w którym czuję się dobrze, w którym czuję się spełniony, robię to, co kocham, właśnie, ta miłość, robię to, co kocham i po prostu jest mi dobrze, naprawdę jest mi dobrze.
Genialnie.
I to jest, to jest tak wspaniałe uczucie, że wow, naprawdę wow. Także...
To jest wspaniałe. Myślę, że, że też różni ludzie w różnym wieku te przełomy mają.
Mhm. Tak.
Super, że u ciebie on jest tak szybko.
Tak, o.
Znaczy przełomy, to znaczy z tego, co mówisz, to po prostu droga, która cię do, doprowadziła do miejsca, w której jesteś zadowolony i to o to chodzi.
Tak, to jest droga, to była droga, ale tak, tak, tak. Po prostu czuję wolność, wiesz, bo też mam wrażenie, że w tym wszystkim jest ta wolność.
Wolność, to jest piękne słowo.
Tak, tak. W tym jest wolność po prostu, wiesz.
To jest piękne słowo i tej wolności podczas tego wydarzenia ci życzę. Podczas całej twojej oczywiście ścieżki artystycznej i życiowej, tak, zapraszamy do pokoju Mata.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Zapraszam do mojego pokoju. <laughs> Tak.
Będzie niezwykły. Jestem sam ciekawy, jak będzie wyglądał. Ja potem pokażę ten filmik, jak było przed, jak było po.
Dobrze, o, super.
Takie to są te remonty szelągowskie czy coś takiego, to, to będą yy, remonty Mata.
O, tak, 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 tak. Before and after, tak, przed i po. <laughs> Tak, dokładnie, dokładnie.
<laughs> No dobra, słuchajcie, no to, no to zapraszamy was. Yy, Mat pokaże dużo prac i będzie można kupić?
Będzie można, jak najbardziej.
I będzie można kupić.
Będzie można wejść w ten mój czarno-biały świat.
Zatem
Także zapraszam.
czarno-biały, najbardziej kolorowy świat.
O, dokładnie. Dzięki.